Cześć, witajcie, ja jestem Marcelina i mówią na mnie Super Marci albo Marcin. Nie wiem czemu, tak mnie wyzywają moi koledzy, a ja ich nie lubię. I witam was w moim pierwszym vlogu, w którym pokażę wam, co jest w mojej torebce. I tak, zaczynamy od lusterka, które służy do przeglądania się i o, tu jestem ja, widzicie? Bardzo mi się podobam. I tak, następną rzeczą jest, nie mogę wyjąć, ojej, jest wuwuzela i wuwuzela robi tak. I jej się używa na stadionach, bo ja bardzo lubię piłkę nożną, ale nie wiem, co to spalone. Tak. I następną rzeczą jest takie coś, ale nie wiem, co to jest, ono jest takie, o, takie fajne, ale no nie wiem, do czego to służy. I tak kupiłam to, bo mi się spodobało, bo jest kolorowe i milusie. Tak. I następną rzeczą jest magnetofon, bo ja bardzo lubię muzykę i dlatego kupiłem sobie magnetofon. Nie wiem, dlaczego ludzie kupują te wszystkie iPhony, MP3, ponieważ magnetofon jest o wiele lepszy. Ma dwa duże głośniki i tu jest ten. Tu jest tak. I tu jest ten, płyta, którą można tu chować i ona wtedy leci. Ja nie wiem, jak to działa, bo ja się nie znam na technologii. A tutaj można wkładać chyba dyskietki, ale ja się na tym nie znam. Przepraszam bardzo. Teraz następną rzeczą jest garnek. Ja mam garnek, ponieważ jest bardzo wygodny i można w nim chować dużo rzeczy, tak jak w torebce, ale nie umiem gotować, <laughs> bo jestem z ASP. <laughs> Następną rzeczą jest krem do ryja, ale nie będę pokazywać, jak on działa, ponieważ no to jest pierwszy vlog, a nie będę się pokazywać w kremie, nie? To jest trochę głupie. Tak, kolejną rzeczą jest mój kotek. On jest taki mały i milusi, on mieszka w mojej torebce, ale chyba nie żyje. I to jest coś, nie wiem, co to jest. I to się tak kręci i to ma różne kolory jak tęcza. I mi się to podoba, bo jest kolorowe i się kręci. Tak. I następną rzeczą jest lakier do włosów, który robi o tak i można nim przytrzymać włosy, o tak. I tak. Następną rzeczą jest latarka. I to jest bardzo przydatna rzecz, bo ona świeci. I to z tej strony też świeci. Ale ona jest przydatna dlatego, że można jej używać podczas apokalipsy zombie. Że otwieram, świecę sobie drogę i tukę te zombie. I ja wygram życie wtedy. I tak, i następną rzeczą jest <laughs> piłeczka. I ja jej używam przed egzaminami w ASP, żeby się odstresować. I robię tak, i robię tak, i robię ojej.
Ups. I tak, następną rzeczą w mojej torebce to jest suszarka. Ona służy do suszenia włosów. I jak pada deszcz, ja ją noszę zawsze przy sobie, żeby móc wejść gdzieś, podłączyć ją do prądu, ponieważ ona działa na prąd. Też się na tym nie znam, ponieważ to jest zbyt zaawansowana technologia. I podłączam ją i sobie suszę włosy. Dlatego zawsze wyglądam tak ładnie. Następną rzeczą jest grzebień, którego też używam do pielęgnacji moich... Nieważne. A ostatnią rzeczą w mojej torebce jest prostownica, która służy do prostowania... Nieważne. A to jest moja torebka. Kupiłam ją w Pradzie. I ona jest czarna i jest duża, a jest czarna dlatego, że nie było koloru różowego, dlatego wzięłam czarny, bo to jest bardzo jaskrawy kolor, tak mnie uczyli na ASP. I to był mój pierwszy vlog. Jeśli chcecie widzieć więcej, skomentujcie, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę i zalajkujcie fanpage'a tego kanału. Ja jestem Mariolka, a to był mój pierwszy vlog. Dziękuję za uwagę.